Jak wybrać odpowiednie bloki betonu gazowego? Napowietrzone bloki betonowe są dość popularne, więc pozwala budować budynki. Wodoodporność zimnego dachu. Dach chroni budynek mieszkalny przed opadami. Ale jak chronić dach? Pierwsza rzecz, która przychodzi. Jak dostosować plastikowe okna? Dostosowanie plastikowych okien własnymi rękami. Instrukcje regulacji. Raczej popularny element budynku jest uważany za plastikowe okno. Głosy plus głos. Głos przeciwko. Wcześniej umieszczono różne przedmioty lub zmiętowany papier, aby naprawić pod nimi drzwi. Jednak postępy leci szybko, a dziś nikt nie używa arkuszy papieru do trzymania drzwi. Wraz z takimi złączami do drzwi, jak długopisy, zatrzaski i pętle, specjalne ograniczniki otworu drzwi są szeroko stosowane jako alternatywa dla dobrze znanego łańcucha drzwi, które pozwalają otworzyć skrzydło na daną odległość. Zawartość, potrzeba ograniczenia otworu drzwi. Ograniczenie drzwi otwartych ze specjalnymi zatrzaskami może być przydatne w różnych przypadkach, najczęściej, gdy konieczne jest racjonalne zaplanowanie przestrzeni w pokoju i zapewnienie otwarcia bezpieczeństwa drzwi. W podobny sposób możesz chronić nie tylko liść drzwi, ale także meble i ściany przed uszkodzeniami, które są spowodowane nadmiernym otworem drzwi, a także zapobiegać obrażeniom, które mogą wywołać ostro zabite drzwi z przeciągu. Czasami istnieje potrzeba naprawy drzwi w określonej pozycji, na przykład, jeśli musisz dodać duży obiekt do pokoju lub zapewnić nieskrępowany ruch dużych grup odwiedzających. Często jest to konieczne, gdy w domu jest małe dziecko, które przypadkowo ściska palce lub uderzają w drzwi. Jest to również w pewnym stopniu ochrona przed hakowaniem. Użycie specjalnych utrwalaczy, w których podwójne drzwi są instalowane przy wejściu, które w pozycji otwartej nie są łatwe do utrzymania. Jednocześnie staje się szczególnie istotne. Powiedzmy, że w budynkach podmiejskich często jest zwyczajowo instalowanie dwóch konstrukcji wejściowych, stal i szkło. Pierwsze drzwi popołudniowe mogą być całkowicie otwarte, trzymając utrwalacz w danej pozycji, a w tym czasie używana jest szklane płótno jako główne ochronne i dodatkowe źródło oświetlenia. Rodzaje ograniczników otwarcia drzwi i ograniczniki otwierające drzwi są prezentowane na rynku dzwonków do drzwi w szerokim zakresie. Każdy producent stara się dokonywać ich w skomplikowanych wzorach, polerowanym, chromu, pod srebrnym lub złotym, co można zobaczyć w ograniczeniu ograniczeń fotograficznych na drzwiach. Wybierając zamek drzwi, wskazane jest, aby wybrać go z harmonii z już obecnymi złączami na drzwiach. Ograniczniki podłogowe. Istnieją różne rodzaje stopni, które są zainstalowane na podłodze. Niektóre z nich są w stanie utrzymać liść drzwi w danej pozycji, Inne po prostu nie pozwalają mu tak bardzo huśtać, aby uszkodzić stojące meble za dekoracją ściany lub ściany. Wśród nich wyróżniają się produkty mobilne i stacjonarne. Modele podłogowe stacjonarne są uszeregowane, mobilne zaciski podłogowe są znacznie bardziej zróżnicowane. Najbardziej zwykłym stopem drzwi w pozycji otwartej jest zwykły klin, który ma podstawę niesklasyfikowaną i może być wykonywany w postaci zabawki figurki. Innym rodzajem stopu podłogowego jest urządzenie noszone na dolnym końcu drzwi i jego nogi, które nie są ślizgowe, spoczywają po obu stronach na podłodze. Aby zamknąć lub otworzyć drzwi, wystarczy nacisnąć stopą na ograniczenie podłogi, aby otworzyć drzwi wewnętrzne, uwalniając je od rowka. Istnieją inne konfiguracje takich urządzeń w sprzedaży, ale wszystkie działają na podobnej zasadzie. Ograniczniki ścienne. Zamki ścienne do ich celu są podzielone na ograniczniki zatrzaskujące i otwierające drzwi. Otwarte drzwi są małymi szczegółami różnych kształtów i stylów, które są przymocowane do ściany śrubami i nie pozwalają, aby drzwi się o to walczyć. Takie urządzenia są proste i magnetyczne. Ich instalacja jest uzasadniona, gdy nie chcesz zepsuć drogiego parkietu za pomocą ograniczeń podłogowych lub jeśli pod podłogą jest wyposażony w podłogę. Takie funkcjonalne stopery otwartych drzwi są uważane za bardziej funkcjonalne, które są przymocowane do górnej płytki. Projekt w wyrzuconej pozycji nie zakłóca drzwi do zamknięcia, ale jeśli obniżysz dziewięćdziesiąt stopni, spowoduje to przeszkodę w całkowitym zamknięciu drzwi. Chcemy jednak Cię uspokoić. Nie obawiaj się, że ograniczenia ściany lub podłogi na otworze uszkodzą wykończenie drzwi. Są wykonane z miękkich materiałów lub wyposażone w gumową podszewkę w miejscach kontaktu z liściem drzwi. Ogranicznicy okręgowi. Jeśli chcesz tylko chronić swoje zwierzęta i dzieci przed klaszczącymi drzwiami, możesz położyć na bok lub górny koniec ogranicznika w kształcie litery C, który jest wykonany z elastycznego plastiku, gumy lub innego miękkiego materiału. Jeśli chcesz przytrzymać liść drzwi pod kątem prostym, powinieneś zwrócić uwagę na ogranicznik kąta otwierania drzwi, który składa się z metalowej skrzynki, która jest przykręcona do drzwi, a także podkładkę hamulcową. Aby blok hamulca awansował, a drzwi zostały ustalone z otworu, wystarczy nacisnąć prasę na pedał ciśnienia. Aby usunąć fiksacja, podnieś dość hamulcowy blok, naciskając dźwignię. Ograniczniki urządzeń blokujących. Gdy musisz ograniczyć dostęp do określonego pomieszczenia, z reguły są instalowane urządzenia blokujące. W drzwiach wewnętrznych zamki są rzadko instalowane. Jeśli w pokoju istnieje możliwość ograniczenia dostępu, na przykład w łazience, zwyczajowy jest wybór klamek z zatrzymaniem. Takie uchwyty są wyposażone w zatrzask, który trzyma drzwi w pozycji zamkniętej z językiem, który wchodzi do dziury specjalnego paska reagowania na pudełku. Zatrzęcie magnetyczne są nie mniej popularne. W przypadku drzwi przednie umieszczane są utrwalacze, aby otworzyć drzwi z zewnątrz za pomocą klucza, nie jest możliwe. Drzwi wejściowe często mają możliwość uderzenia w najbardziej nieodpowiednim momencie, na przykład kiedy zdecydowałeś się wyjąć śmieci. Magnetyczne ograniczenie otwierania drzwi wejściowych nie nastąpi, ponieważ trzyma język zamku wewnątrz mechanizmu. W przypadku drzwi wewnętrznych podobną funkcję wykonują ograniczenia zamykające dysze na drzwiach lub stojaki drzwi pod dnem drzwi. Materiał otwierający drzwi na półkach sklepów znajduje się ogromna liczba zamków drzwi. Cena ograniczników otwarcia drzwi często zależy od materiału, z którego produkowane jest urządzenie. Do produkcji zamków drzwi można zastosować stal, aluminium, stopy stalowe, mosiądz, plastik i drewno. Im więcej surowców, z których powstaje mechanizm blokady, będzie silniejszy, tym bardziej może wytrzymać duży ładunek. Jeśli zatrzaski są przeznaczone do masywnych i ciężkich drzwi do salonu lub sypialni, warto kupić stabilne metalowe mechanizmy. Jeśli chcesz mieć funkcjonalne drzwi do łazienki, po prostu wybierz plastikowy ogranicznik, który warunkowo daje gościom lub gospodarstwom domowym, że pokój jest zajęty. Jeśli chcesz chronić dzieci przed przypadkowymi siniakami palców, musisz kupić plastikowe lub gumowe nakładki na drzwi. Jeśli planujesz zapobiec otwarciu drzwi wejściowych, warto zatrzymać wybór na metalowe zamki. Ponadto powinny mieć silną pierwotną, która może powstrzymać ruch masywnych drzwi drzwi. W przypadku lekkich drzwi wewnętrznych zaciski magnetyczne są przeznaczone z mniejszą siłą pierwotną. Jeśli musisz chronić zestawy mebli i dekoracje przed silnym otwarciem drzwi, lepiej wybrać zaciski ścienne, które zatrzymują drzwi od ściany w określonej odległości. Aby nie uszkodzić drzwi, warto wybrać ograniczniki z miękkich materiałów, na przykład gumy lub utrwalaczy z miękką podszewką. Okazuje się, że ogranicznik otwierania drzwi jest bardzo przydatną rzeczą. On chroni twoje meble, dekoracje ściany i same drzwi od obrażeń z ostrym zamknięciem drzwi. Ponadto twoje dzieci będą chronione przed losowymi obrażeniami. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, Twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię. Anonimowy szybka rejestracja na stronie. Komentarz. Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię. Anonimowy szybka rejestracja na stronie. Komentarz. Informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.